Miażdżyca tętnic dotyczy wszystkich tętnic. To nie dotyczy tylko wybiórczo tętnic wieńcowych, tętnic kończyn dolnych, dotyczy również tętnic szyjnych. Obecność zmian miażdżycowych w tętnicach szyjnych może powodować powstawanie czy wywoływać udary mózgowe, udary niedokrwienne. Ilość tych udarów w Polsce jest ogromna. Jest, nie wszyscy wiedzą, że ilość udarów mózgowych w Polsce jest taka sama jak ilość zawałów serca. I chirurgia naczyniowa ma możliwość chirurgicznego zapobiegania powstawaniu udarów mózgowych. U chorych, którzy przebyli epizody niedokrwienia mózgu, a stwierdza się u nich zmiany miażdżycowe w tętnicach szyjnych, w określonych warunkach i u określonych osób, możemy chirurgicznie zapobiegać wtórnemu czy powtórnemu udarowi mózgowemu. Jak to robimy? Bo w momencie, kiedy stwierdzamy objawy neurologiczne i stwierdzamy zwężenie tętnicy szyjnej, które przekracza pięćdziesiąt procent, możemy choremu zaproponować operację, której celem jest usunięcie blaszki miażdżycowej, która to blaszka, czy fragmenty tej blaszki są odpowiedzialne za objawy neurologiczne. I w tej grupie chorych, która podlega właśnie wtórnej profilaktyce chirurgicznej, wyniki tej profilaktyki są lepsze niż profilaktyki prowadzonej metodami farmakologicznymi. Mamy możliwości również wykorzystywania w tym celu metod wewnątrznaczyniowych u też określonej grupy osób, która nie kwalifikuje się do operacji klasycznych albo która nie ma wskazań do leczenia tylko i wyłącznie farmakologicznego, możemy zaproponować angioplastykę, czyli założenie stentu po to, żeby również zapobiec powstawaniu wtórnego udaru u tych chorych. Od niedawna, to może od kilkunastu lat, możemy również prowadzić profilaktykę pierwotną. Przez wiele lat trwała dyskusja, czy mamy prawo operować chorych z bezobjawowym zwężeniem i narażać na, ich na ryzyko powikłań, no bo każde nasze działanie z jakimś tam ryzykiem powikłań się wiąże. I wyniki wielu badań wskazują na to, że u osób, które mają zwężenie większe niż sześćdziesiąt procent tętnicy szyjnej wewnętrznej, które nie przebyły nigdy epizodu neurologicznego ani epizodu niedokrwienia siatkówki, możemy wykonywać operację. I tutaj przewaga chirurgii klasycznej jest większa, znaczy jest duża, dlatego że udowodniono, że nasze metody, czyli chirurgiczne, klasyczne, są skuteczniejsze i bezpieczniejsze w tej grupie chorych niż metody wewnątrznaczyniowe. Metody wewnątrznaczyniowe u chorych, którzy mają bezobjawowe zwężenie, mają dużo ograniczenia i ciągle trwają dyskusje, czy powinniśmy je stosować, w związku z tym, że powikłań po stentowaniu tętnic szyjnych wcale nie jest mniej niż po operacji klasycznej.